Nazywam się Dariusz Kaca. W swojej twórczości artystycznej nie ograniczam się do jednej dziedziny sztuk plastycznych. Rysuję, maluję obrazy, ale głównie moje poszukiwania koncentrują się wokół szeroko pojętego obszaru grafiki. To z niego wywodzą się zrealizowane do tej pory linoryty, drzeworyty wodne w tradycji japońskiej, książki artystyczne oraz graficzne obiekty przestrzenne. Nazywam je tak, gdyż do zrealizowania ich wcieliłem ideę łączenia drewnianej matrycy wraz z odbitką graficzną w jednym unikatowym, przestrzennym obiekcie. Chciałbym tutaj pokazać kilka przykładów takich utworów. Prace te wykraczają już poza granice klasycznej, dwuwymiarowej grafiki i przyjmują formę obiektów przestrzennych, a niekiedy wręcz rzeźby. Ogólnie wiadomo, że artysta mentalnie pracuje przez cały czas. I tak naprawdę pomysł czy zaczyn twórczy może przyjść w najmniej oczekiwanym momencie. Mnie jednak wydatnie sprzyja w tym otoczenie natury. Bliski z nią kontakt daje mi możliwość wyciszenia się i odpowiedniej koncentracji. Taki stan sprawia, że mam wrażenie, że pobudzony intelekt wtedy jest bardziej wyczulony na podszepty intuicji. Jednak to, co obejrzycie Państwo w dalszej części tego filmu, to będzie poniekąd dokumentacja pracy nad grafiką, a konkretnie nad jednomatrycowym czarno-białym linorytem.
Zaryzykowałem i przez ponad 3 tygodnie, specjalnie na tę okoliczność, rejestrowałem postępy w pracy nad grafiką. Począwszy od momentu inicjacyjnego, poprzez wycinanie matrycy, skończywszy na odbitce próbnej. Zrobiłem to głównie po to, aby uzmysłowić tym mniej wtajemniczonym, na czym polega ten rodzaj grafiki, a konkretnie tej klasycznej już techniki druku wypukłego. Pierwszym impulsem do nowej grafiki jest dla mnie zazwyczaj ukierunkowany przepływ myśli i obrazów. Wtedy nabyta wiedza miesza się z aktualnym przeżyciem. W złożonym procesie dochodzi do symbiozy tego, co zewnętrzne, z tym, co tkwi wewnątrz. Najpierw zamalowuję linoleum szarą farbą, a następnie nanoszę siatkę geometryczną, która pomaga zakotwiczyć się idei w tym formacie. Na tym a priori ograniczonym polu znajdzie swój materialny fundament obraz, tworzony wyobraźnią i ręką uzbrojoną w ostre dłuto. Przede mną zamalowana szara płaszczyzna linoleum. Intuicyjnie wykonuję pierwsze cięcie. W tym właśnie momencie zaczyna się twórcze kształtowanie szarej materii. Jest to dla mnie początek budowania własnego, złożonego świata. Od pierwszego cięcia dłutem ma miejsce przejście w fundamentalny element formy. Już po pierwszym ruchu z niczego jawi się coś. Następne cięcia mnożą się wokół tego inicjacyjnego gestu. Stworzony przeze mnie moduł, maleńki jasny ślad wynikający z kształtu dłuta, staje się podstawą do całego przedstawienia. Staram się go wycinać precyzyjnie, ale zmieniam gęstość i kierunek, gdyż takie zróżnicowanie w cięciu zapełniające płaszczyznę daje w efekcie finalnym specyficzną wizualną wibrację i odcień srebrzystości. Ten drobny ślad w zróżnicowanym zagęszczeniu i wzajemnych relacjach tworzy napięcia formy i nadaje wewnętrzne życie obrazowi. Jest on dla mnie budulcem całości, niczym tajemnicze cząstki neutrino dla naukowców.
Naruszona powierzchnia matrycy coraz bardziej poddaje się działaniu wyobraźni. Mówiąc metaforycznie, wątek konstytuuje się w osnowie. Ten mały, powielokroć nawarstwiony ślad w swojej zbiorowości opowiada o czymś więcej, o czymś wymykającym się świadomości. Szara płaszczyzna linoleum zaczyna pulsować swoim tajemnym życiem. Niektórzy mówią o tym zjawisku niczym o misterium matrycy. Nie ukrywam, że i dla mnie jest to również doświadczenie sfery ezoterycznej. Coraz więcej cięć, gęściej, pełniej, godzina po godzinie, dzień po dniu. Wraz z upływem czasu ubywa szarej materii z matrycy. Mam wrażenie, że wycięte wiórki z linoleum i ich ilość symbolicznie oddają poczucie czasu poświęconego rytowaniu. W postępującej pracy odrzucanie szarej materii odsłoni w druku świetlistość papierowego podłoża, gdyż swój ślad pozostawią tylko nietknięte części matrycy. Pozostaje jeszcze pośrednictwo czarnej farby nakładanej na matrycę. Ten ostatni etap linorytniczej pracy ujawnia prawdziwy obraz tego, co zostało wycięte z matrycy. To właśnie matryca pod wpływem nacisku prasy graficznej oddaje farbę, która przechodzi na papier w odbiciu lustrzanym. W ten sposób zostaje powołany obraz graficzny jako pierwsza próbna odbitka. Udany linoryt najczęściej drukuję w kilku lub kilkunastu równoważnych pod względem artystycznym egzemplarzach, z których każdy jest oryginałem. W ten graficzny sposób powstaje wizualna forma, która jest skończona i jednocześnie otwarta na różne interpretacje w odbiorze. Na zakończenie pozostaje już tylko pytanie, czy obraz będzie żył dalej, rezonując w umysłach, sercach i duszach odbiorców.